Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry, ja jestem Kzakiz, no cześć, cześć, cześć.
Saying a quick prayer. And I need to speak with Don Torrisi.
Ah, I was just with the Don upstairs, in his office.
Thank you, Father.
Zapraszam was na kolejny odcinek, zagrajmy w MafiaTheOldCountry. Lecimy dalej, siódmy odcinek już. Po prostu lecimy jak burza z tymi odcinkami, więc no wiadomo, trzeba lecieć, nie? Tak, spotkaj się z Donem Torrisim, zobaczymy, czego chce.
Hey, you must be new around here.
Nasz Enzo się zakochał w Izabeli. Odpowiadać?
Nobody looks like you could have stayed hidden.
Hey,
Izabeli, no i...
Don't you see I'm talking here? Stronzo. Always ruin things, you know that?
where's Don Torrisi?
He'll be upstairs, in his office. Why?
He's asked for me.
For you? Beda madre, he must have some shoes that need shining.
I'll leave you to your important work out here.
Dobra, lecimy. Enzo się, jak mówiłem, zakochał w Izabeli, więc naprawdę jest przekichany, a jej ojciec chce ją poślubić z tamtym gościem, co uratowaliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, zapraszam.
What's he doing in here?
Got lost in the way to Messina.
A my kontynuujemy.
How should I know?
Dobra, co on tutaj chce od nas?
Come in, Enzo.
I want to speak with you about my daughter.
O, o.
What you did for her, for our family, took courage. Luca tells me this is not the first time you've shown instinct in the face of danger. Bravery is not common in this world, Enzo. Loyalty, honor, obedience. They set a man apart from the rest. What happened at the temple was an insult to Isabella and to our reputation. You took care of Messina, but this matter is not yet resolved. Will you help me bring it to a close?
Oczywiście.
Of course, Don Torrisi.
As you may know, Baron Fontanella has a sizable interest at the sulfur mines in Colle Zolfo. Sadly, the Baron's relationship with his business partner, a man named Ludovici, has soured of late. The kidnapping that you foiled was planned by Ludovici. He contracted those brigands to take Gennaro as leverage to force Fontanella to sell his holdings. I was not inclined to intervene in this dispute, despite the Baron's petition. What happens in those mines or between third parties, that's not my concern. When Isabella became involved, however, it became our business. Now we must send a message to all around that Torrisi takes care of his family and his affairs. Will you do that, Enzo?
I will.
Good.
Let's go. You're to meet with Tino's men. They're on a farm near Ludovici's villa, keeping an eye on things. They can be a little rough, but first, let's get you what you need to get the job done.
Okej.
If you keep stealing food, I'll tell your father not to take you out with him tomorrow. Didn't I tell you to watch the stove?
Amore mio, it was only a second. There was business to discuss.
Well, your business has burnt this pizzatino to the bottom of the pan.
So I'll make another. Just let me take Enzo to Valerio.
Well, hurry up.
Ciekawe, kim jest ten młody chłopak.
Careful what you say around my wife. Anyway, you ready?
I am.
Confidence is good, but don't let it become arrogance. Oh, Valerio! Enzo here needs to see you about the pest problem.
I'll be in my workshop. Send him down.
Luca!
No dobra.
No need to hold his hand. He's a big boy. Get back here.
This woman, she's lucky I love her.
<laughs> Na szczęście, że ją kocham. Nieźle.
Just through here is where I keep my tools.
Dobra, ale co my tu potrzebujemy w ogóle? Jakiejś broni czy coś?
Not just a stable boy anymore, eh?
Something like that.
Well, if you're here for grown man's work, I have what you need. Take a look around. Choose what you like and then come and see me. Ah, a large bore pistol. That thing will tear through just about anything.
Bardziej myślę nad strzelbą.
The pump action shotgun holds a lot of shells should you need to really make sure something's dead.
Myślę, że tak będzie git. Dobra, myślę, że tak będzie git.
You've chosen then.
I have.
Good. I suggest you go fetch a car. You never know. These pests you're after could start shooting back.
Dzięki, dzięki. To jest? A, może. No możemy co lepszy dać. Nie mówię, że nie. Tak, ja mam ten i możemy tak. A ten, nie? Zwiększone obrażenia ataki wręcz. Wysoką trwałość. A tutaj? Dobra, to damy. Dobra, idziemy.
The table's all ready for you, signora.
Grazie, Costanzo.
Nie wiem, jak tu jeszcze się kupuje stroje. Jeszcze sobie pójdziemy tutaj do naszej chaty.
Ah, Enzo.
Nie wiem, gdziekolwiek ona kurwa jest. Nie, ona chyba tu jest. Tutaj chociaż. Tak. Może jakieś stroje byśmy mieli, to byśmy sobie... O, dobra, możemy kupić właśnie. No, z takim małym. Zostaję przy tym, co jest. No, możemy się golić nawet. Ciekawe, ciekawe. No dobra, widzę, że nic nie zrobimy.
How'd it go with my uncle?
Wants me to look into something for him. I need to borrow a car.
Yeah? Well, this one is fucked. Check the garage.
Garaż, tak, tak. Ten czy ten. Wezmę sobie ten.
You go see Pasquale if you have to fix that thing up.
Dobra, o kurwa. Jo, to mi się podoba. Oh yeah. Kurwa. No jeszcze paliwo trzeba dbać. Kurwa. Dobra, nic się nie stało. Jedziemy dalej.
Nie, no i takim wozem to ja mogę jeździć. O kurwa! Nieźle. Nice. Podoba mi się. Spotkaj się z Tinem w punkcie obserwacyjnym. Okej, jedziemy. O kurwa, drzwi! O kurwa! Jo, pieprze. Dobra. <laughs> No, nieźle. Podoba mi się. Mamy 1 kilometr, dobra, może ominiemy. Skoro możemy, bo i tak nic pewnie ciekawego się nie wydarzy. A jeśli by się wydarzyło, to tam trudno. Lecimy. Siemano.
What do you want?
Luca sent me.
Luca who?
Luca Trapani. From the vineyard.
Ah, idiota! Get inside.
Czekaj, widzę tutaj coś.
So, what's going on?
Ten.
Take a look for yourself.
Czy się widzi zabić jego.
Ludovici's not home. Looks like Spadaro loaned him a crew from the mine to watch his back.
Merda. Where's Tino?
Ah, never you mind. He'll be back later. We don't do a thing until then.
Get comfortable. Could be a long wait.
Kurwa. Później. Nieźle, nieźle.
Ludovici. He's here.
It's time then.
We're ready. Just give the word.
The Don has entrusted this story to the Caruso, so listen well, boy. Ludovici knows the devil follows close behind. He thinks his Spadaro security will protect him. You will prove him wrong. Bring the worm alive to the ruins of the old Castello.
Just me? Alone?
Make a mess of this, and any misguided fate the Don has in you will be lost. Ucapisti?
No dobra.
Don't be an idiot. Avoid the main gate.
Zakradnij się do willi. No dobra, zakradnijmy się. Tak, tędy nie wejdziemy. Bo to byłoby głupota. Ciekawy pistolet. Dobra, tu też nie wejdziemy. Musimy to jakoś mądrze wejść. Ja jestem głupi. No.
No, nie, tędy nie możemy, dobra. A, tu, dobra. To jest tak, pewnie nie mogę. Nie wiem, czy mogę tego wykryć. O. Dobra. Dobrze. Możemy otworzyć skrytkę. Lecimy dalej. Dobra, trzeba iść ostrożnie, bo jednak skurwysyny to... Cicho. Nawet nie pytam, dlaczego trup się przesunął. Dobra. Weźmy go. Lepiej, żeby nie wiedzieli o trupie. Tak na spokojnie pójdziemy. Cyk. Pyk. Dobra. Żeby było na spokojnie. Dobra, jak my mamy tutaj przejść? Dobra,
Stronzo won't even have us inside.
I wouldn't let you in my house either.
What? You told me your pigs sleep in the back room.
dobra, z tymi dwoma to ja się nie chcę bawić.
Don't take it personally. My wife is religious.
Tylko muszę odwrócić uwagę, żeby w ogóle coś zrobić. Muszę się wspiąć, dobra. Nie, no nie będę atakował, bo to jest bez sensu, dobra. Okej, bo nie widzę. Czy mogę podnieść? Nie mogę. No, cały czas się mylę, którym się skacze. Dobra. Nie ma?
One day I'll own a motor car.
Nie.
Are you serious? On your wage?
To jest?
How does a buffoon like that manage?
Bona fortuna.
He's no better than you or me.
Znaleziono monetę.
Maybe not. But he owns a sulfur mine.
Ciekawe.
Huh? I've got him now!
He's over here!
O, w dupę.
Can't hide from me!
Nie, dobra, szczerze ja bym to wczytał. Ja chciałem po cichutku. Jeszcze raz. Czytaj. Bo jednak nie widziałem, że się odwraca, no i stało to się stało. Ale jednak lepiej po cichu się tym zająć. I wiadomo, że nie musimy. No dobrze, to jest autozapis, to jest git.
One day I'll own a motor car.
Are you serious? On your wage?
How does a buffoon like that manage?
Dobra, teraz szybciutko tędy.
He's no better than you or me.
Maybe not.
No
But he owns a sulfur mine.
tu nikogo nie widzę. Podskoczmy.
Byle się głupio nie dać wykryć. Nie wiem, czy możemy tędy w sumie wejść. Zobaczymy. Możemy, czy nie możemy? Nie możemy. No i do dupy. Dobra. Także więc, no, musimy iść tędy. Dobra. Możemy odwrócić jego uwagę i chyba tak zrobimy. Dobra. Teraz jak szybko na górę. Nie, czy czegoś możemy tu nic zrobić? Nie możemy. Dobra. Cicho. I znowu mi trup poleciał. Ja pierdzielę. Dobra.
Some place.
Nie ma nic. Nie przejdziemy. Możemy podnieść. Notatka.
Spadaro.
A tu musi, nie? Fantazma. To ona się zakraść i o zauważenie do willi, a widzicie?
Is this about Fontanella? You want money? Take anything! Guards! Guards! Please!
Bastardo.
We know you're up there!
No ja pierdolę. No, ukryjmy się. Dobra.
Time we left.
Help! He's going to kill me! God, no!
Kurwa!
Gdzie spierdalasz?
Where did he go?
Ah! Get away from me!
Dobra, idziemy.
He's trying to kill me!
Get back here!
Szybkie leczenie i spierdolamy.
Keep him away from me! Shit!
Kurwa.
Won't get screw up!
Dobra, gonienie go to jest debilizm. <laughs> Nie żyjesz, zajebiście, zajebiście. Nie gońcie go jak ja. Nie polecam. Najlepiej skupić się na zabijaniu ich. A jak spierdoli, to spierdoli. Dobra.
What are you waiting for? Shoot him!
Okej.
This goes easier if you don't run!
Kurwa, ile was tu? Macie granata.
Explosive! Grenade! Shit! Watch out!
O ty śmieciu. Dobra.
Get him out of there!
Przerójmy. O, ciekawe, że tak można próbować. Dobra.
Here I come! You better move!
Dobra.
Help! He's going to kill me! God, no!
No, w końcu. Apteczka. Coś, co mi się przyda. Zaraz, zaraz ci tam ogarnę, poczekaj. Dobra, chodź tu.
Heavy bastard!
Idziemy, Mordini. Umieść Ludowiciego w samochodzie. Dobrze, no dobrze, umieścimy. Tylko mógłbyś jeszcze mnie podwieźć, co?
Throw him in the back and get in.
A, czyli mnie jeszcze podwieziesz, no to zajebiście.
N'hannu ammazzari.
Get yourself together. Your work isn't done yet.
Oh, you didn't think to come help back there, huh?
Didn't want to leave a nice car like this unattended. Besides, you're still alive, so quit complaining. It's him in the back who has the real problems.
Did you kill him?
He's breathing. Just out cold.
Get him out of the car, then.
Dobrze, wyciągnę go.
Stop hesitating. Get...
Where am I carrying him?
Where do you think? To meet Tino.
And he couldn't come down here.
Ah, enough complaining.
Okej. Ciekawe, ciekawe. Nie zobaczymy, co z nim zrobimy.
Caruso, didn't think you'd have the nerve. Put him down.
Jak gadasz?
What's this?
Sit up and shut your mouth. Now it's time to prove yourself, Caruso. You know what must happen. If you think you can deliver it, you best show me now. Kill this rodent.
No! Don't do this!
Do it.
I don't want to die! Please, God!
Nie zawahałem się. Dobra, kto to jest? A, i to trupa zobaczę.
Odcięli mu palce. Villa Torrisi, tydzień później.
Caro Enzo, I've thought about what you said, and my heart wants that too. But my head tells me you put too much faith in my father. But still I dream of ways things could be different, closer between us. Tell me, what do you dream about?
Come out here, will you? You're needed.
Dobra, na ten odcinek byłoby na tyle. Ja mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Trzymajcie się, do następnego i cześć!